Pięćdziesięciogroszówka łatwiejsza chyba.
Dobra, dajcie pięćdziesięciogroszówka, dymy to dymy.
No.
Czas start, minuta.
Dobra. Ale teraz kolejność, kolejność, ustalamy kolejność. Kto pierwszy? Kuba?
No ty, Kubon i ja.
Krzychu? Ja? Ja? Kubon!
Ty pierwszy, czy ja? Ja mogę, ja mogę
pięćdziesiąt sekund.
Tak jak na kamerę.
pierwszy, dobra.
Dobra, no.
P.
I.
E.
Źle.
U, E.
E.
A.
Jeszcze raz, jeszcze
A.
Od nowa.
raz, no.
P.
I.
E.
Ci.
D.
Jak? Jakie ty kurwa?
Pięćdziesięcio.
A pięćdziesięcio, dobra.
Patrz, pięć. P.
Kurwa. Czekaj, pięciu czy pięćdziesięcio?
Pięćdziesięcio chyba.
Dobra.
Krzychu, dawaj, lecisz, no.
P.
I.
E.
Ci.
D.
Z.
I.
E.
Źle, pięćdziesięcio.
N.
Pięć! Na początku jest pięć!
Pięćdziesiąt.
Dziesięcio.
D, I, E. No to powiedziałem E.
Ja.
Pięć
P, P, P.
A, bo dziesięcio, okej.
dziesięcio. Moi drodzy.
Jeszcze, a, pięćdziesięcio, kurwa.
A pięciogroszówka?
Pięćdziesięcio.
Pięćdziesięcio! Ja nie wiem, czy będę teraz. Pięćdziesięcio chyba.
Pięć dziesięcio.
Pięćdziesięcio!
Pięć.
Kurwa, groszówkę.
Pięć, to da, P!
Ty. A to już po czasie.
Ale już nie ma czasu.
Chuj, już jest G G.
Czasu. Nie, Krzychu. O nie, ja nie wiem. I naprawdę to jest łatwe, wydaje mi się, na pozór, ale przez to, że słowo jest długie i trzeba mówić
To dał nam, kurde, takie...